Cześć, witam wszystkich. Mamy tutaj kolejną paczkę z MojeHobby i oczywiście jak zwykle będziemy teraz sprawdzali, co jest w niej w środku. Zatem cóż, oglądajcie. No tak, mamy tutaj pełno kartonu, ale oczywiście nie o karton tu chodzi. Tutaj papiery, tutaj też karton, może tego nie będę ruszał. Ale oto mamy tutaj siatkę od Abera. Spróbuję z niej zrobić chwyt powietrza do T dwadzieścia sześć. Tutaj też mamy T dwadzieścia sześć, pudełko się otworzyło trochę, no ale to nic. Nic mu chyba się nie stało. Ciekawy czołg, więc kupiłem następny egzemplarz. A tu mamy też z Mirage Hobby, tym razem czołg M trzy A trzy Liberation of Paris, of Paris właściwie, Paryż, Paryż to po polsku. Tutaj z kolei mamy również ciekawy model Mi osiem M T Mi siedemnaście Hip H, czyli Mi siedemnaście z Hobby Bossa. Chyba najlepszy model w tej skali na rynku. A tu też ciekawostkę najnowszego U dwa P O dwa V S z I C M-u. Jak wiadomo, I C M, który niedawno wydał właśnie P O dwa, no zaskoczył, wydając ponownie w bardzo krótkim okresie czasu ten model z zupełnie nowych form. Pudełko jest oczywiście już puste. Tak, to są nowe formy. Może w jakimś momencie stosownym zrobię porównanie tych dwóch modeli i wtedy się przekonamy, jakie są różnice między tym starym, nowym i nowym, nowym P O dwa.
Mi osiem no już jest starszym modelem, ale też Mi osiem M T to jest Mi siedemnaście właściwie, ale też jest to, jak już wspominałem, najlepszy model w tej skali tego wiropłata. No i zobaczę, może będę, może będę go sklejał jakoś w niedalekiej przyszłości, okaże się oczywiście. No i tutaj mamy ten M trzy A trzy, a ten T dwadzieścia sześć też może będzie do kolejnego projektu, kolejnej dioramy, ale w tej rzeczywistości niepewnej trudno powiedzieć, jak to się wszystko potoczy. No i to na tyle. Chociaż zaraz, moment. Coś tu chyba jeszcze jest. A tak, ale to są już tylko dwa kleje. Tamiya Extra Fine Cement. Każdy widział, więc żadna sensacja. No i dobrze, to tyle na ten moment. Dzięki za obejrzenie i tradycyjnie dzięki, trzymajcie się. Cześć.